Remek, jak jest mokro, jak jest błoto, to są twoje warunki.
Jak jest noga, to są warunki, a jak nie ma nogi, to się nie klei. I dzisiaj się nie kleiło.
Ale spotkaliśmy się chyba miesiąc temu mniej więcej w przypadkiem Bielsku Białej.
Tak, tak.
Mówiłeś, że odkułeś się, jakby głowa zaczęła pracować znowu, zacząłeś regularnie jeździć i, i po tym dołku po Mistrzostwach Polski wracasz do, do, do trenowania.
Tak. Dołek był, później głowa se tam zrobiła luz, detoks tak zwany od startów. Pojechałem na wakacje do Chorwacji, wróciłem tydzień temu i wróciłem z, z chorobą. Nie wiem, co to jest, coś w gardle, cały czas boli głowa i stan podgorączkowy. Miałem tu nie przyjechać, ale stwierdziłem, że jak mam walczyć i, i trenowałem, no to powalczę, ale od pierwszego kółka nogi jak z gumy, jeszcze zaliczyłem taką soczystą glebę na takim tutaj twisterku, nie wiem, co się stało w ogóle, pojechałem po prostu do lasu i przez kierownicę. Nie kleiło się, zawsze mi się klei na błocie, dzisiaj mi się nie kleiło. Po prostu.
Ostatni start za, za, ty, za dwa tygodnie w Jastrzębiu Zdroju, jeśli chodzi o sezon letni cross country, czy coś jeszcze planujesz?
Nie mam pojęcia, ja wszystko planuję z dnia na dzień, także nie mam planów.
Życie na spontanie.
Tak jest, jak przyjadę, to przyjadę, nie przyjadę, nie przyjadę, nic, nic na siłę.
Dzięki, do zobaczenia.
Proszę bardzo, hej.